Na dzisiejszym wideo pokażę Wam, jak wykonać wyprosty nóg na maszynie Cybex. Nakładamy z dwóch stron obciążenie dostosowane do swoich możliwości. U mnie minimalne obciążenie to dwadzieścia do dwudziestu pięciu kilogramów na stronę. Zajmujemy miejsce na ławeczce na wcześniej położonym ręczniku. Nogi ustawiamy na platformie. Jeśli ustawisz stopy na górnej części, zaangażujesz bardziej tył uda i pośladki. Jeśli ustawisz stopy na środkowej części platformy, zaangażujesz równomiernie przednią i tylną część. Natomiast jeśli ustawisz stopy na dolnej części, zaangażujemy mocniej przednią część ud, czyli mięśnie czworogłowe. Ustawię stopy lekko wyżej, tak aby zaangażować tylnią taśmę ud oraz pośladki. Bierzemy wdech, unosimy lekko platformę, zwalniamy blokadę przez przesunięcie żółtych rączek w przód. Ćwiczenie polega na jednoczesnym zgięciu w stawie kolanowym i biodrowym. W momencie wyprostu nóg robimy wydech. Pamiętaj, aby rotować kolana na zewnątrz. Pamiętaj, aby nie schodzić zbyt nisko kolanami w stronę klatki piersiowej, tak aby górna część pośladków nie odrywała się od siedzenia. W trakcie wykonywania wszystkich powtórzeń pamiętaj, aby Twój brzuch był aktywny. W serii wykonaj od dziesięciu do dwunastu powtórzeń w trzech lub czterech seriach. Po ostatnim powtórzeniu przyciągnij rączki w swoją stronę, co spowoduje zablokowanie platformy i pozwoli nam na bezpieczne zejście z maszyny. Udanego treningu!